Wybuch radości w obozie dobrej zmiany. Oto monumentalny pomnik dalekowzroczności jedynej słusznej partii ocalał. Centralny port komunikacyjny nie jest zagrożony, jak wydawało się jeszcze kilka dni temu, gdy prezydent Duda powiedział, że stawia wyżej program 500+ niż wielkie koła zamachowe polskiej gospodarki, jakimi są projekty cpk oraz przekop Mierzei Wiślanej. Na całe szczęście nasz rząd nie musi wybierać. Problem ograniczonej dostępności środków nie istnieje. Stać nas na wszystko. Lub jak uściśla przekaz rządowy, to nas, Polaków, nie stać na rezygnację z tych projektów.
Inwestycje prywatne niestety przygasają.
Projekty w rodzaju budowy cpk nie zostały zainicjowane wczoraj. Problem też nie do końca leży w tym, że to rząd zajmuje się budową infrastruktury. Problem leży w tym, że rzesza ludzi zdaje się być święcie przekonana, że gigantyczna interwencja rządu w gospodarkę jest najlepszym, a być może nawet jedynym środkiem pozwalającym ludziom zachować pracę i w ogóle przetrwać w trudnym okresie. W największym skrócie, bajka o pięknej interwencji przebiega tak. Kryzys uderza w rynek. Prywaciarze mogą wreszcie zrobić to, o czym zawsze marzyli – zwolnić ludzi. Nie ma pracy. Spada konsumpcja. Na ulicach przybywa okien zabitych deskami. Na ratunek przybywa rząd i zatrudnia tychże ludzi przy tak zwanym wielkim projekcie.
I dlatego w to miejsce wchodzą inwestycje publiczne.
Wielki projekt jest ogromny, bardzo ambitny. Przerasta wszystko, co mogliby kiedykolwiek wykoncypować prywaciarze. Rząd kupuje materiały budowlane, ratuje tym samym ciężkie gałęzie przemysłu. Dobrze opłaceni wykonawcy wydają zarobione pieniądze w lżejszych branżach. Dzięki na nowo rozkręconej gospodarce na rynek mogą wrócić prywaciarze, lecz by zatrudnić kogoś, muszą zaoferować dużo więcej niż dotychczas. I tak wszyscy są zadowoleni, a dobrodziejstwo wielkiego projektu dostrzegą też kolejne pokolenia, gdyż planowali go ludzie o wielkich umysłach i jest on obliczony na dekady. Starając się nas przekonać do tego, że powyższa opowieść wcale bajką nie jest, rządowi dobroczyńcy powołują się na przykłady udanych interwencji w czasach kryzysów. Do żelaznego repertuaru należy amerykański Nowy Ład lat 30. oraz powojenny plan Marshalla, o którego dobrodziejstwach już w naszej serii było. W zależności od regionalizmów etatyści dodają swoje lokalne przykłady. Katalończycy mówią o inwestycjach w Barcelonie w przededniu Igrzysk 92 roku. Polacy zawsze wracają do budowy portu w Gdyni przed II wojną światową. Tu zaczynam się zastanawiać, dlaczego zawsze używają tych samych przykładów. Czyżby ich było tak mało? Są to zawsze dobrze kojarzące się przykłady. Państwo zainterweniowało, ludzie zyskali pracę. Zatem nad czym tu jeszcze się zastanawiać? Wręcz należałoby zadać pytanie, co sprawia, że rząd nie zabrał się jeszcze za budowę tysiąca niekończących się mega wielkich projektów, tak by te dały miejsca pracy wszystkim Polakom na zawsze. A może niekończące się projekty nie oferowałyby tylu okazji do ceremonii przecinania wstęgi, tak ukochanych przez polityków? Jednak tu też jest rozwiązanie. Raz wybudowany obiekt można by było zburzyć i postawić od nowa.
Czy to nie jest metoda na pełne zatrudnienie? W końcu, skoro na podobnej interwencji wszyscy zyskujemy, to dlaczego wciąż jest w Polsce choćby jeden bezrobotny? Ano właśnie dlatego, że na podobnych interwencjach nie zyskujemy albo zyskujemy niezmiernie rzadko. By ruszyć z wielkim projektem, rząd musi zabezpieczyć i pozyskać środki. Mówiąc zabezpieczyć, mam na myśli oczywiście zakaz używania przez obywateli innej niż rządowa waluty. Bez tego zakazu machina nie ruszy. Co do samego pozyskania środków opcje są trzy. Rząd może nałożyć podatek, może pieniądze pożyczyć, może je wydrukować, co w sumie jest wariacją punktu pierwszego. Każda z tych metod nieco zubaża obywateli. Co gorsza, nie chodzi tylko o to, że ta sama wartość funkcjonuje teraz po prostu na innym koncie bankowym i w sumie to się nic nie zmieniło. Mając mniejsze zasoby, obywatele rzadziej mogą korzystać z produktów biznesu prywatnego, który po pierwsze jest kluczowy dla PKB, a po drugie nie może sobie po prostu nałożyć podatku na swoich klientów czy wydrukować zysków. Wszystko, co prywatny biznes może, to zaproponować człowiekowi dobrowolny wybór jego produktu lub usługi. Po trzecie, w tymże prywatnym biznesie, na który teraz mamy mniej środków, też pracują ludzie, więc stworzenie państwowego stanowiska odbywa się zawsze kosztem prywatnego, a przez mniejszą efektywność sektora publicznego względem prywatnego, jedno państwowe stanowisko może kosztować znacznie więcej prywatnych stanowisk. I tak oto usługa państwowa zastąpiła prywatną. Socjalistyczna, kapitalistyczną. Ale tak zwany przeciętny Kowalski może widzieć ten proces nieco inaczej. Oto jeden jego sąsiad stracił pracę u prywaciarza, a drugi dostał pracę przy państwowym wielkim projekcie. Państwo ratuje, prywaciarz ruinuje. Minister aktywów państwowych Jacek Sasin napisał osobiście dla Money.pl artykuł przekonujący nas do stanięcia murem za największym projektem obecnego rządu. Chodzi oczywiście o Centralny Port Komunikacyjny. I jakimi argumentami rozpala pan Sasin nasz entuzjazm? Na samym wstępie Franklin Delano Roosevelt i jego nowy ład, który miał rzekomo ustabilizować, a następnie rozwinąć amerykańską gospodarkę. Słowem nie wspomina minister o tym, że stopa bezrobocia w 6 lat po zaprzysiężeniu Roosevelta była 6 razy wyższa niż przed kryzysem. W 1939 roku wydatki były na poziomie niższym niż w 1929, a pełen licznych, wielkich projektów Nowy Ład przedłużył tak naprawdę wielki kryzys o lat 7. Jest oczywiście plan Marshalla, któremu minister Sasin przypisuje cudowne moce napędzania gospodarki robotami publicznymi, bez wspominania, że kraje, które najwięcej z planu wyciągały, rozwijały się w Europie najsłabiej. A najlepiej ludzie radzili sobie tam, gdzie najszybciej zniesiono wojenne regulacje gospodarki. Pojawia się oczywiście polska Gdynia. Przykład być może najmniej ze wszystkich kontrowersyjny, ale minister Sasin, wymieniając oczywiste zalety posiadania portu morskiego, zapomina, w jakich warunkach powstała sama Gdynia.
Projekt był, co pewnie ministrowi bliskie, stricte polityczny. Ustawa o budowie portu z września 2022 roku dawała wielkiemu projektowi Gdynia zielone światło do wywłaszczeń prywatnych terenów, jak również dostęp do praktycznie nielimitowanego kredytu na jego budowę. To wszystko w zbankrutowanym kraju przy szalejącej inflacji. Innymi słowy, właściciele prywatnych działek nie mieli prawa nie wpuścić na swój teren ekip budowlanych, które w dodatku dysponowały nieograniczonym budżetem. Rząd łaskawie pozwolił właścicielom ubiegać się o nieproporcjonalne i tak odszkodowanie długo po tym, jak ich zabudowy zostały zrównane z ziemią. Miejmy nadzieję, że podobne niuanse minister Sasin pomija, gdyż jest dla niego oczywiste, że historie się nie powtórzą. Nie? Czy budowę Gdyni określa się po latach jako trafioną? Rozumiecie? Trafioną. Można było nie trafić. Ale odpuśćmy Gdyni. Przy projekcie obecnych dobroczyńców to dosłownie drobniaki. Na dzisiejsze złocisze Gdynia kosztowałaby 3,6 miliarda złotych. Jest to 1/10 tego, co według przewidywań ma kosztować Centralny Port Komunikacyjny. W każdym razie Centralny Port Komunikacyjny dziś będzie ratował miejsca pracy, a już za jakieś 10 lat stanowił punkt przesiadkowy dla milionów podróżnych rocznie. Tu akurat zgodzimy się, że rządowe przewidywania dotyczące użytkowania lotnisk są z reguły bezbłędne.
3 miliony pasażerów rocznie.
W apelu ministra zabrakło mi tylko zapowiedzi połączenia cpk z Polską Agencją Kosmiczną w celu wysłania wszystkich niedowiarków na Jowisza. Tak naprawdę to brakuje tam wielu rzeczy. Biznesplanu, którego też nie było przy Gdyni, przewidywań dotyczących aktywności branży lotniczej, przewidywań dotyczących popularności transportu z Chin, spodziewanej wydolności budżetu po lockdownie, konsekwencji dla innych lotnisk w Polsce, kosztów alternatywnych, argumentów pozaemocjonalnych, refleksji. Zasadniczo zabrakło mi tam po prostu wszystkiego. Reasumując, to nie o miejsca pracy tu chodzi. Kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy wysyłanych do budowy cpk można uratować bez ambitnych narodowych poświęceń, zmniejszając na przykład opodatkowanie pracy. Wielki projekt ma powstać i koniec. Jeśli upadła opowieść o jedwabnym szlaku 8.0, wygaśnie bajka o cudownym kole zamachowym gospodarki, może pojawi się opowieść o większym potencjale obronnym, a po upadku tejże usłyszymy o ratowaniu godności Polaków. Wielki projekt ma powstać i powstanie. W jego blasku mają ogrzać się politycy, giganci dobroczynności. Do tej pory ani mi się waż wątpić w całkowicie cudowny, centralny port komunikacyjny.
Centralny Port Komunikacyjny i wiele innych inwestycji będziemy starali się kontynuować, inicjować nowe.